Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kochani apostołowie Bożego Miłosierdzia, zwłaszcza nasi członkowie i wolontariusze Stowarzyszenia Faustinum, wszyscy nasi drodzy przyjaciele, którzy łączycie się z nami duchowo w tym czasie, serdecznie pozdrawiamy Was razem z całą ekipą sióstr posługujących Faustinum z Sanktuarium Bożego Miłosierdzia w Krakowie Łagiewnikach. Chcemy zapewnić Was o naszej łączności duchowej z Wami, o tym, że każdego dnia w Waszym imieniu także stajemy przed obrazem Pana Jezusa Miłosiernego przy grobie świętej siostry Faustyny i powierzamy Bożemu Miłosierdziu Was i Wasze rodziny. Na czas świętowania Zmartwychwstania Pana Jezusa chcemy życzyć każdemu z Was, by każde spojrzenie na obraz Pana Jezusa Miłosiernego, który zapewne macie w swoich domach, przypominało Wam o tym, że Jezus naprawdę przychodzi. Przychodzi do naszych domów, tak jak kiedyś do apostołów wieczerników, aby przynieść nam swój pokój. I dlatego życzymy Wam doświadczenia właśnie tej miłującej obecności Jezusa i tego pokoju, który może przemienić nasze życie. Błogosławionych świąt.
Dear Apostles of Divine Mercy, especially members and volunteers of Faustinum Association and all our friends, the whole team of the sisters serving in Faustinum would like to send you many warm greetings from the Shrine of Divine Mercy in Krakow. We assure you of our spiritual union with you and also our daily intercession for all your intentions before the image of the Merciful Jesus and the tomb of Saint Faustina. In your behalf, we entrust you to the Divine Mercy, your families and your homeland. May the risen Lord, who conquered sin and death, bring new life into your souls. May faith, hope, love and mercy be renewed in you and bring deep peace into your heart. The Lord is risen. Happy Easter!
Queridos hermanos y hermanas, apóstoles de la Divina Misericordia, miembros y voluntarios de Faustinum, saludos de equipo de la Faustinum, de las Hermanas de la Madre de Dios de la Misericordia, aquí en Cracovia, en el Santuario de la Divina Misericordia. Hoy, de manera especial, os recordamos y rezamos por vosotros ante la imagen de la Divina Misericordia y la tumba de Santa Faustina en nuestra capilla. Al tercer día resucitó.
Revivimos la resurrección de Cristo. Es la Pascua, el paso de Jesús de la muerte a la vida. La Pascua de Jesús es nuestra Pascua también. Jesús quiere realizar una Pascua en nuestra vida, en nuestros corazones. Digamos a Jesús: creo, creo en tu amor y misericordia revelado en la Pascua. Os deseamos que el Señor resucitado nos conceda verlo en nuestra alma para podamos decir: he visto al Señor. Jesús, en ti confío. Feliz Pascua a todos.
Drahí naši priatelia, ctitelia Milosrdného Ježiša, srdečne vás pozdravujeme z Krakova, zo Sanktuária Božieho Milosrdenstva. Chceme vás uistiť o našich modlitbách za vás, na vaše úmysly a v týchto dňoch vám vyprosujeme, prajeme hlboké prežitie veľkonočných sviatkov, aby vás tieto dni naplnili pokojom, radostím a poznaním nášho vzkrieseného Pána, Jeho milosrdnej lásky, ktorá sa na tento svet vylieva cez nás.
Serdecznie pozdrawiamy z Sanktuarium Bożego Miłosierdzia w Krakowie Łagiewnikach członków i wolontariuszy Faustinum oraz wszystkich apostołów Bożego Miłosierdzia mówiących w języku francuskim. Otaczamy Was serdeczną pamięcią i modlitwą w tym świętym miejscu. Z okazji Świąt Wielkanocnych życzymy Wam głębokiego spotkania z Jezusem Miłosiernym, doświadczenia obfitości Jego łask w tym trudnym dla nas czasie.
Cari Apostoli della Divina Misericordia, vi salutiamo cordialmente dal nostro santuario a Cracovia. Il nostro augurio per voi oggi è di sperimentare la grande gioia della risurrezione del nostro Signore, insieme alla grande fiducia nella sua misericordia, perché Lui, e solo Lui, è in grado di cambiare il più grande male e sofferenza e persino la morte in un bene superiore. Buona Pasqua a tutti voi e alle vostre famiglie.
Chrystus zmartwychwstał! Alleluja!
Nie, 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 patrz. Dobrze jestem.
Dobrze.
Mam mówić?
Tak, teraz jest ok. Uwaga, keep smiling.
A
Halo, halo, Teresa.
Teresa, halo!
Halo!
Hi, hi.
Cięcie.
No, Felicja, świetnie się uśmiechałaś. Naprawdę.
Felicja, jesteś w głównym kadrze.
Nie, proszę się obecnie.
Tak, jesteś. Nie, będzie bardzo ładnie.
Il nostro augurio per voi oggi è di sperimentare.
<laughs> To koniecznie musimy im puścić.
Del più grande male. Cambiare il più grande male e sofferenza, persino la morte in pena. Dobra, jeszcze raz. Spróbuję.
Mogę ci podpowiadać.
<laughs> Przestań.
No, jest dobrze.
Trzy, cztery.
Chrystus zmartwychwstał! Alleluja!